Pan Jacek zapytał mnie, jak napisać formułę, która będzie sumowała dane z obszaru określonego parametrami. Będę chciał sumować dane z tych drugich kolumn w, w tych danych, które widzisz, ale od parametru czterdziestego siódmego do siedemdziesiątego pierwszego, więc w tej pierwszej liście z danymi byłby to ten obszar zaznaczony na żółto. Ja pomniejszę na chwilę ten arkusz. Spójrz, w tej kolejnej grupie danych byłby ten obszar trochę większy, w tym kolejnej trochę mniejszy, potem znowu trochę większy i tak dalej, i tak dalej. Więc zbuduję sumę z dynamicznymi zakresami. Do dzieła. Ustawię się nad pierwszą kolumną z danymi i zacznę od funkcji indeks. Funkcją indeks mogę zbudować taki dynamiczny obszar, który będzie zaczynał się od tej komórki i kończył, ponieważ tutaj jest czterdzieści siedem, i kończył na tej komórce, przy której jest siedemdziesiąt jeden. Do dzieła, jak to zrobić? Powiem tej funkcji indeks, żeby wybrała mi z tej tablicy tę pozycję, dla której ten parametr w kolumnie obok jest równy czterdzieści siedem. Jak to zrobić? Zaznaczę całą tę kolumnę z danymi od pierwszej pozycji w dół, żebym mógł tę formułę skopiować później dalej dla kolejnych kolumn, to zaznaczę obszar większy. Muszę zaznaczyć co najmniej tyle, ile najwięcej może wystąpić. Może powiedzmy, że zaznaczę do wiersza sto pięćdziesiątego. Więc zaznaczyłem ten obszar. Klikam kontrol Backspace, aby wrócić z ekranem do góry. Naciskam średnik i trzeba podać numer wiersza, z którego zostanie wybrana pozycja. Ja nie wiem, w którym wierszu jest wartość dla czterdziestki siódemki, więc sobie to odszukam. Użyję funkcji podaj pozycję i powiem tej funkcji, ups, wyszedłem z formuły niechcący, e, i powiem tej funkcji, aby została odnaleziona pozycja tej wartości. Zablokuję adres tej komórki, żebym mógł tę formułę później kopiować w prawo. Średnik. Muszę teraz w tej funkcji podaj pozycję powiedzieć, gdzie będzie ta wartość wyszukiwana, więc zaznaczę znowu ten obszar, w którym to powinno być wyszukiwane, także tym razem pierwszą kolumnę z danymi. Może znowu zaznaczę ją dalej aż do wiersza sto pięćdziesiątego, tym razem wpiszę tutaj sto pięćdziesiąt. Kliknę kontrol Backspace, aby wrócić z powrotem na górę. Średnik i trzeci argument do funkcji podaj pozycję, typ dopasowania. Użyję zera, czyli każę Excelowi robić dokładne dopasowanie. Jeżeli nie zostanie odnaleziona czterdziestka siódemka, wówczas ta funkcja wyświetli błąd. Jako że w funkcji indeks jako pierwszy argument, jako tablicę zaznaczyłem ten jednokolumnowy obszar, to nie będę podawał numeru kolumny, zamknę, e, zamknę nawias za tą funkcją, e, podaj pozycję i za funkcją indeks zatwierdzam to enterem. I spójrz, Funkcja indeks wyświetliła mi, że przy pozycji czterdziestej siódmej jest cztery tysiące dziewięćset dziewięć. Wszystko jest ok jak do tej pory. I teraz mogę zrobić bardzo fajną rzecz. Na końcu tą funkcją indeks użyję dwukropka i napiszę jeszcze raz taką samą funkcję indeks, ale tym razem powiem, że ta funkcja ma wyszukiwać siedemdziesiątki jedynki. Więc ja tę formułę sobie skopiuję, kontrol C, za dwukropkiem ją wkleję, kontrol V i zmienię tylko jedną rzecz. Powiem funkcji podaj pozycję, że ma być wyszukiwana wartość nie z komórki C jeden, tylko z komórki C dwa i również adres tej komórki zablokuję. Spójrz, jeżeli teraz bym zatwierdził tę moją formułę, to pojawi się błąd, ponieważ taki zapis buduje, e, jakiś zakres. Jeżeli teraz wejdę z powrotem do edycji tej formuły i nacisnę F dziewięć, to spójrz, co się pojawia. Pojawia się tablica, w której są te liczby od pozycji czterdziestej siódmej do pozycji siedemdziesiątej pierwszej. Więc tę, kliknę kontrol Z, aby to wycofać i teraz mogę całą tę moją formułę wrzucić do środka funkcji suma, bo funkcja suma będzie mogła sumować te wartości, które wyjdą z tego, e, zbudowanego przeze mnie obszaru. Więc otworzyłem nawias od funkcji indeks, na końcu zamknę nawias od, od funkcji suma, oczywiście nie od funkcji indeks, zatwierdzam to enterem i spójrz, pojawia się wynik. Tę formułę mogę teraz przekopiować w prawą stronę. Oczywiście pojawią się również wyniki w tych kolumnach, w których nie powinny. Mogę je tutaj pokasować, albo mógłbym tę formułę przerobić zgodnie z filmikiem X, Excel dwieście dwadzieścia dziewięć. Tam pokazywałem, jak kopiować taką formułę z pominięciem tych pustych komórek. W ten sposób, e, kopiuję, w ten sposób sumuję tylko dane z dynamicznych obszarów. Sprawdźmy, czy to dobrze działa. Pojawiło się sto dwadzieścia dwa tysiące sześćset szesnaście. Zaznaczę tę pozycję od czterdziestej siódmej do siedemdziesiątej pierwszej. Spojrzę na pasek formuły sto dwadzieścia dwa tysiące sześćset szesnaście. Sprawdzę w kolejnej kolumnie od czterdzieści siedem do siedemdziesiąt jeden. Wychodzi sto sześćdziesiąt dwa tysiące pięćset siedemdziesiąt jeden i taki wynik tutaj również się pojawił. Także bardzo, bardzo fajna formuła, która sumuje dane z dynamicznych obszarów.